To wciągnie.
Bawimy się, Natan, bawimy się.
Natanek, przede wszystkim się bawimy, wiesz, natomiast mamy włączone? Włączone?
Tak.
Kochani, nie wiem, czy mam mówić, czy nie. Ostatni nasz film, dziś, ostatni nasz mecz. Zieloni mają do tej pory dwa zwycięstwa i najprawdopodobniej już turniej wygrany, dlatego że nawet przegrywając w tym meczu, to jako jedyna firma będą mieli dwa zwycięstwa. Znaczy dwa zwycięstwa też jeszcze mają żółci, ale bezpośredni mecz przegrali.
Aha.
Natomiast w tym momencie sytuacja się skomplikuje w momencie, kiedy kolorowi strzelą bramkę, bo jak oni wygrają ten mecz kolorowi, to musimy o trzecie miejsce wtedy kombinować, liczyć bramki. Natomiast no pierwsze to raczej nie, Dominiku, bo oni mają dwa wygrane, wy macie też dwa, ale oni bezpośrednio z wami wygrali.
A jaki jest wynik?
Jest 1-0, także wszystko się tu jeszcze może stać. Jesteście gotowi? Jesteście gotowi? Na razie przypominam 1-0, ostatnie 7 minut meczu. Uwaga! Gramy. Kochani, za te 7 minut już wszystko będzie jasne, wiemy dokładnie kto co z kim. Tak, potem wy zagracie meczyk, tylko zrobimy jeszcze dekorację, słuchaj. Mama, weź wypisz proszę, weź proszę wypisz dyplomy. Tak. Ja powiem ci zaraz. Tak, ja ci zaraz powiem, no. Ale to no, wypisz dyplom urodziny Gutek Cup, tylko imiona i nazwiska niech już potem wpiszesz, nie?
Tam za udział co mam wpisać, bo ja nie wiem.
No, za udział w urodzinowym turnieju Gutek Cup.
Za udział, tak?
Tak. Dobra, Mateuszek, po tamtą też lecimy. Pamiętajcie, gdzie poleciały, bo to potem ci makabra jest. Potem trzeba by wziąć kosę, wykosić tu wszystko. Czterech, nie? Tak. Gramy, gramy. Kochani, przyglądam się temu meczykowi z pięknym kubkiem Milanu. Mamcia ugościła mnie kawą, ale chyba na nią zapracowałem. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj gardło zdarłem niesamowicie. Gramy ze 2-3 godziny na pewno, albo i ze 4 tutaj materiału z naszej Kruszyn Areny. Ale świetnie się pobawiliśmy, zobaczyliśmy też fajną, ciekawą piłkę. Prosiliśmy chłopców o wysoki poziom zabawy, kochani, dziurkowania, takich wesołych rzeczy. Aczkolwiek były takie mecze, w których iskry szły. Były takie mecze, gdzie nasz Domin walczył, słuchajcie, jakbyśmy tutaj o ligowy byt walczyli.
Gramy 3 po 3.
Natomiast, ale chwała im za to, to są charakterne chłopaki, także...
No ty wykopałeś ja!
No ja nie wykopałem. A no tak, ja.
Tak? No to kurde, to Łukasza jego się zapytałem.
Ale ładna próba!
3 po 3.
Brawo!
Ej, no to nie ma sensu.
No co nie ma?
No bo ty schowałeś nogę.
To nie ma sensu.
Oj, oj, oj!
Jeszcze raz.
Oj, oj, oj!
Albo
Dobra akcja, 2-0.
To jest 1-0 dla mnie. 3 po 3.
Walczymy jeszcze, walczymy!
3 po 3. 3-0 idzie po piłkę.
Od środka, od środka!
Nie ma. Nie liczy się, strzelałeś palcą nogi.
Tutaj.
schowałeś nogę.
Idziesz. Ty nie masz nogi, ja nie gram tak.
Trzymaj, mama. Możesz 3 dla dużych chłopców, a dla małych damy, dla Kondzia damy ten.
Nie miałeś dzisiaj zera. Natan, majtki ściągnij.
Ja idę po tort. Fabek nie jest po tort?
Ale harta barata!
Fabek nie jest po tort?
Co? Nie.
Czemu? Ej, pamiętasz tego gościa? Ala Bulama.
Ala Palmara.
Ala Buhama. Ej, to już tak.
No,
No.
ale powiem ci, z samego rana trochę pokropiło, wystraszyło mnie, ale potem się myślę, że bo burza to jest kraju, nie?
Czoklet.
Nie, bo to jest, wiesz, uczennica życia i tak dalej, nie? Natomiast troszkę takiego deszczu to wiesz, a tak widocznie Bozia lubi, jak się dzieci bawią, nie?
Flagbo.
No. Ale fajnie, wiesz, mówię ci, w ogólnym przekroju i tak dalej, to fajnie, bo robiliśmy też takie eksperymenty, sprawdzaliśmy, jak oni sobie
Brawo, Natan!
bez sędziów poradzą i tak dalej, wiesz, ale były takie mecze,
Dawaj, parówka. Czemu nie grasz?
że wiesz, że jednak bez sędziego ani rusz, nie?
Przegrałeś. Patrz, gol.
Wiesz, o co chodzi.
Okno.
Jeśli żeby się bawili.
Aj,
Idzie po piłkę.
leciała.
Pawełku, ale załapałeś, ale na szczęście tam idzie, ale tam jeden już idzie, także wiesz.
Ale miała być poprzeczka. Gdzie idzie?
Fabian!
Który?
No już, słuchajcie,
Kto poszedł?
Jaki wynik?
Fabik, dogadajcie się, kamień, papier z Oskim, bo Oski też tam ma swój akcent, nie?
Ale o... Fabian! Nieprawda, jeszcze...
Jaki wynik?
Chyba że już ktoś poszedł.
3-0.
Jak wy tam idziecie?
To została połowa połowy, to myślę, że Paweł może dojść do nich.
To ja myślę...
<laughs>
Pawełek, słuchaj, tak, wchodź do kolorowych, słuchaj, jest 3-0 w ogólnie w meczu.
O! Przegrywają.
Chciałem wam powiedzieć, słuchajcie, to mój serdeczny przyjaciel, kochani,
No,
Przegrywają.
wytransferowali go do drużyny kolorowych.
Kolorowy.
Ja myślę, że przy 3-0 wpuszczamy, słuchajcie,
pewnie.
A 3-0 przegrywają.
dodatkowe wzmocnienie. Paweł, obiecujesz, że za połowę nie wejdziesz, bo jak pójdziesz za połowę, to przegrają.
<laughs> Za połowę,
Gol.
Chyba wygrają.
no.
Paweł doskakuje do nich.
Chyba wygrają.
Przypominam, kochani, dla tych, co nie oglądali poprzednich relacji, Paweł to mistrz świata w freestyle Polska, Europa, świat. My jesteśmy bardzo szczęśliwi i zaszczyceni, że znalazł czas, żeby pobawić się tu z nami, z naszymi wspaniałymi przyjaciółmi. Dzisiaj naszą Kruszyn Arenę odwiedziło około 20 wspaniałych piłkarzy, od tych najmłodszych 2.11 po chyba najstarszy 2005, myślę. Chyba nie mieliśmy dzisiaj tu starszych. Mieliśmy 11-10-latków, natomiast oni się naprawdę świetnie bawią, ja razem z nimi. Powiem wam, że jestem potwornie zmęczony, ale bardzo, bardzo szczęśliwy.
Jest jeden 26-latek.
Szykujemy się już do dekoracji, kochani, bo za 3 minuty kończy się ten mecz. Mamcia wypisuje dyplomy. Znamy już mniej więcej kolejność dzisiejszego turnieju, ale nie zdradzimy wam jej już tak na 100% dopiero w następnym odcinku, jak zobaczycie dekorację.
My jesteśmy drudzy, a wy nie. Co nie?
Natomiast zdaje się, że ten mecz jest już chyba rozstrzygnięty, tak?
A ty lepiej idź po piłkę. Tylko my mamy trzecie.
Mamy tu 3-0? 3-0 mamy, tak?
Mhm.
Nic się nie zmienia.
A wygraliście z kolorowymi?
No wygraliśmy.
Ja natomiast, słuchajcie, zostałem uraczony, mówię, pyszną kawką z kubeczka Milanu. To jest kultowy kubeczek.
Pierwszy mają pomarańczowy, ci zieloni,
W tym roku chyba Liga Mistrzów była u nich na San Siro, nie?
No my drudzy.
drugie my, wy trzecie?
Kolorowi czwarci.
Nie, nie San Siro. Jak się nazywa Rossoneri stadion?
My mamy blachę.
San Siro, tak?
Nie, my mamy blachę.
San Siro jest na tym, nie?
No ale trzecie też ma.
No, powiem wam szczerze,
Nie ma.
Czwarte jest, chodź, patrz, Falik.
że w dzisiejszym turnieju takie bramy wchodzą.
Tam.
Ten turniej jest zabawowy, także w tej chwili, kochani, myśmy dzisiaj na potrzeby tego turnieju wprowadzili ciekawe przepisy.
U was jeden blachę. Musicie się podzielić na pół medalem jednym.
Nie gramy tylko rękami, po bramka ze środka i auty, kiedy piłka dotyka bocznej siatki. Natomiast cała reszta miała na celu...
No tam są.
Brawo, Stasiu!
Tam nie ma.
I to jest gol!
Ta, ta, ta.
Także słuchajcie, Przemciu, ja myślę, że w tym momencie dograsz na spokojnie meczyk, a ja idę przyszykować dekorację, dobra?
O.
Zaraz do was wracam.
Cięcie. Gol.
Brawo, Gutek!
Mogłeś puścić!
Gol!
Jak Shakiro, nie? Czy jak on tam się nazywa?
Shaqiri. <laughs> Z główki to widziałeś to? Siedzi na kolanach i tak.
Nie śmiać się ze mnie.
Nie wiem.
I do bramki wejdzie. Idziemy?
No to jak on tak chodzi.
No,
Dwa ragowi.
Natan, ty bandyto!
Dawaj Gutek wolny, dawaj Natana piłę.
Natan, ty bandyto!
Dawaj, dawaj.
O, rożny!
Guciu, bo będzie czerwona kartka, a dzisiejsze zawody odbyły się w duchu fair play i tak musi zostać do końca. Słuchajcie, no dyplomy specjalnie produkowane na zamówienie u włoskiego mistrza pióra pod Rzymem, także chwilę jeszcze czekamy i za chwilę będzie ten moment dekoracji,
Pół minuty.
Kielagi!
bo sprawy już są bardziej, słuchajcie, chyba już jest wszystko jasne, jak to się tutaj na naszym turnieju potoczyło, natomiast myślę, że kolorowi jeszcze o honorową bramkę powalczą.
15 sekund.
Spróbujmy, spróbujmy, jeszcze walczymy, jeszcze walczymy, jeszcze walczymy. Ten meczyk moglibyście poruszać. No niech jeszcze troszeczkę tak
Doszło!
tak wypisuję akurat, nie wiem dla kogo.
Nie ma! Nie rozpocząłem!
Ale my też mieliśmy dwa razy!
Słabsi były pierwszeństwo.
No, swojego.
Ostatnia akcja.
Co, nie było ręki?
No właśnie.
Przecież nie było ręki.
No właśnie.
Graj po linii.
Parówka się zgadza.
Co wy chcecie? Jak nie?
Paweł, weź przez całe boisko!
Co ty, chłopie, jak ty się wyobrażasz?
Jeszcze raz, Paweł!
Paweł, przez całe boisko!
Jeszcze raz!
Przez całe boisko, tak!
Podaj mu, złapie to.
Krycha nie poda.
Pobiegnij sobie.
Ło! Ty killerze!
Która?
Piłkę z kądziem. Dziurka! Paweł, naprawdę Gutek się przepchał.
A go wziął!
Rugby!
<laughs>
Patrz, żartowałem!
Ostatnia akcja.
No dawaj.
Kończymy.
No! Co, jajko ci się przesunęło na tatę?
Tak?
My zagrałem po tym meczyku.
Tak, zaraz jeszcze zagracie wy, wiesz? Zawołaj Nasie. Zawołaj Nasie też.
Nie, weszła.
Tak, tak.
Weszła.
Koniec.
Jajko ci się przesunęło.
Słuchajcie. Brawa dla wszystkich uczestników, kochani. Czas na takie malutkie, króciutkie podsumowanie. Tak jak mówię, tam jadą do nas, słuchajcie, dyplomy od mistrza daleko, daleko. Natomiast świetnie się pobawili. Ja jestem przeszczęśliwy, że nikomu się nic nie stało, że nie mamy żadnej katastrofy, że nikt się nam nie połamał, kochani, że szczęśliwie wracamy do domu. Ach, takie lekkie przetarcie, kochani, tylko Kondzio pokazał, że nasza Kruszyn Arena trochę twardsza od niego, ale nic złego się nie stało. Kondzio wrócił do grania, także na szczęście jest fajnie. Moi piłkarze, kochani, gorąca prośba, za 3 minuty zaczynamy dekorację, natomiast każdy z was pamięta, Ej, Oskarku, każdy pamięta, kto wykopał piłkę.
Zostaw, zostaw.
Gońcie po te piłki, proszę was, i wracajcie na dekorację, ok?
Środka.
Już starajcie się nie grać górą, nie wykopywać piłek, bo idzie już noc, zaraz ich nie będzie po prostu widać, dobra?
Stasiu, wykopałeś
Wy gracie z kudełkiem, zawołaj, jak mówisz? Tam nie musicie iść. Słuchajcie, jeżeli ktoś wykopnął tam, to nie, tylko chodzi o piłki tam wykopane w trawę, albo tu wykopane w trawę, dobrze? Tam wiem, że poszły 3 piłki, tu chyba poszły 2 piłki. No kochani, no tak to jest, grają piłkarze, piłki chodzą, dlatego nasza bramka stoi na Kruszyn Arenie tutaj i my, Basiu, bombardujemy te nasze okna, bo tu i tak nie ma co bronić, no. Wiesz, o co chodzi. Tak szczerze, gdybym miał jakieś większe środki, to zamiast elewacji zrobiłbym tą trawę, wierz mi, taki jestem wariat, no. Tak by to funkcjonowało, natomiast jak na razie trawę nam Bozia pielęgnuje, tyle wody co naleje, my jej za bardzo nie pomagamy, za to przeszkadzamy jej takimi imprezami, ale ona nam na pewno wybaczy. Impreza zbliża się do końca, jest już takie rozprężenie, zobaczcie, bramka wraca na swoje miejsce, boiska już polikwidowane, zbieramy piłki, które powylatywały poza ogrodzenie, mamy przygotowane medale, za momencik dekoracja naszych sportowców, kochani. Jeszcze mamcia tam wypisuje ostatnie, kochani, zobaczcie, dyplomy. Także za momencik nastąpi moment dekoracji.